Siema byczki. T S sto dwadzieścia pięć zrobiona od śrubki. Tak to się prezentuje w najszybszym kolorze czerwonym. Silniczek oczywiście po remoncie z nowymi uszczelnieniami, łożyskami, wypolerowane kapy, zrobione kółka, też wszystko jest wypolerowane. Nowe opony. Nowe opony, dętki Michelin. No i tak to się prezentuje. Myślę, że ładnie wyszła. Akcesoryjne lustereczka na obejmach. Klameczki również popolerowane. Uszy liczników również. Założony gaźnik Mikuni. V M dwadzieścia osiem, nie dwudziestka czwórka. Od dwudziestki czwórki to może się do W S-ek nadają. No co, nowy tłumiczek, nowa osłona łańcucha, cały nowy układ napędowy. Pierwszy szlif zrobiony, także może się podobać. Jest na C D I. Miała być na C D I. No i co? No i tak to pracuje.